Przygotowania każdego kraju do tego typu wydarzenia muszą istnieć wcześniej, nie w przypadku zagrożenia, jego pojawienia się, tylko wcześniej, przewidywania, a jakie będą następstwa, jeśli coś takiego się wydarzy. I to było do przewidzenia, że prędzej czy później mamy duże skupiska ludzi, mamy przesilenia wiosenne czy jesienne, mamy zmiany pogodowe, nie ma normalnej zimy, która potrafi to wszystko wymrozić, nie ma szybkiej, gorącej wiosny, która potrafi to wszystko ogrzać i żeby te zarazki też poprzepadały. W związku z tym choroby będą i zgony będą. Natomiast w skali świata, a szczególnie w skali Polski, jest to naprawdę bardzo niewiele. W poprzednich epidemiach różnego rodzaju wirusów umierało po kilkaset osób. Nikt na to nie zwracał uwagi. To było całkowicie normalne i oczywiste, dlatego że każda śmierć spowodowana czy wirusem korona, czy jakimś innym, zawsze jest splotem różnych okoliczności. To jest niewydolność serca, to jest krążenie, to są przypadłości związane z wiekiem i prędzej czy później te osoby i tak by zmarły, więc nie ma pewności, że bez udzielenia im pomocy to te osoby musiały odejść z tego świata. Natomiast gdyby szpital, gdyby lekarz, gdyby pielęgniarz, wszyscy stanęli na wysokości zadania, głaskaliby po twarzy, podawaliby pigułki albo syropki, to ta osoba by po kilku dniach wstała, poszła do domu i nic by się nie działo. Będzie się działo. To jest kwestia demografii. Jest nas coraz więcej, żyjemy coraz szybciej, mamy coraz więcej stresów, organizmy są opóźnione w rozwoju, czyli nie nadążają za tymi wszystkimi wydarzeniami, są osłabione i musimy ponosić konsekwencje. A więcej prawdopodobnie strat poniesiemy na skutek paniki, wykupywania z, z różnego rodzaju środków, czy medycznych, czy higienicznych, czy żywności w sklepach, stania w kolejkach, dobijanie się o dobra, które nie będą nam potrzebne. Jeśli zachorujemy i to będzie sprawa dwóch tygodni, wyjaśni się, albo będziemy żyć, albo nie, to dobra nam nie będą potrzebne. A całkowitą aberracją w tym wszystkim jest wykupywanie papieru toaletowego. Tak jakby chcieli z siebie mumię zrobić. Okręcą się tym papierem, będą leżeć w domu i czekać, aż ktoś ich później zabierze i gdzieś w przyzwoitym miejscu pochowa. To jest ten przypadek ludzi, którzy powinni być na poziomie, powinni być dorośli, powinni być wykształceni i powinni myśleć zdroworozsądkowo. Papier toaletowy nie uratuje nas przed epidemią.